Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będziemy odpowiadali na pytania dotyczące emocji, filozofii umysłu w jej odniesieniu do emocji. A więc zaczynamy. Pierwsze pytanie dotyczy, jaki jest trend patrzenia na emocje wśród kognitywistów? No, wydaje mi się, że jednym z takich ważnych trendów to jest to, co mówiłem Państwu na temat koncepcji Feldman-Barrett, czyli tak jak w wielu innych dziedzinach czy dociekaniach kognitywistycznych, coraz więcej kładzie się nacisku na kulturowe aspekty zjawisk poznawczych i tutaj też ten kulturowy aspekt, wyuczenie w ramach pewnego kulturowego wzorca emocji jest dzisiaj pewnego sens, w pewnym sensie dominującym coraz bardziej trendem. No, oczywiście nie jest to jedyny trend, jest to dziedzina niesłychanie pluralistyczna, co też Państwu starałem się przekazać, bo teoria Jamesa Langego jest nadal bardzo popularna, no ale jeśli zauważycie Państwo, że Ledoux, który jest jednym z ważniejszych neuronaukowców zajmujących się emocjami, przyjmuje teraz w pewnym sensie tę koncepcję o naturze właśnie kulturowej, no to mamy pewnego rodzaju wskazówkę na to, że to jest coś, co jest bardzo trendy. Drugie pytanie. Czy obowiązuje jakaś współcześnie wystandaryzowana typologia rodzajów emocji? Może zakłada się rozróżnienie zaproponowane przez Ekmana? No z powodów wskazanych właśnie przez Feldman-Barrett niespecjalnie, ponieważ to jest bardzo kontrowersyjne. Ja Państwu jeszcze niżej będę odpowiadał na pytanie na temat rdzennych tematów relacyjnych. Jak Państwo zobaczą, tam też jest pewnego rodzaju podział emocji, ale nie ma żadnego wystandaryzowanego podziału, no właśnie z tego powodu, że nie jesteśmy pewni. I o tym też ten wykład był, czy emocje są rodzajami naturalnymi. Trzeba mieć jakiś rodzaj koncepcji, że to jest rodzaj naturalny, żeby coś takiego powiedzieć. Trzecie pytanie na ten temat emocji w ogóle. Moim zdaniem nie powinno się emocji kategoryzować jako pozytywnych lub negatywnych, ponieważ to sugeruje, że te negatywne są czymś złym. Przykładowo żałoba po śmierci bliskiej osoby jest z pewnością nieprzyjemna, ale jest jednocześnie potrzebna i nie powinniśmy traktować jako czegoś negatywnego. Takie podejście może powodować próby pozbycia się tych nieprzyjemnych emocji, podczas gdy powinno się je akceptować i próbować kontrolować. Uważam, że jak już chcemy je rozróżnić, to lepsze byłoby nazwanie ich przyjemnymi i nieprzyjemnymi. No tutaj, proszę Państwa, to jest pewien kłopot, ponieważ niektóre um, emocje, które się klasyfikuje jako negatywne, jakiś rodzaj nostalgii, melancholii i tak dalej, niektórzy mogą klasyfikować jako coś w rodzaju przyjemności. I tutaj mamy pewien kłopot z tym, jak to waloryzować. Ja mam wrażenie, że w badaniach nad emocjami nie chcemy, a przynajmniej badacze nie starają się tutaj wartościowania tak umieszczać, żeby powiedzieć, że no, to są zawsze złe emocje, należy się tych negatywnych emocji pozbywać. To jest raczej takie popularne mówienie. Raczej chcę się powiedzieć, że emocje mają walencję, czyli są jakoś, zawierają pewne wartościowanie, pewne rzeczy są oceniane w ramach tych emocji jako pozytywne lub negatywne, jako właśnie przyjemne, przynoszące pożytek, korzystne albo niekorzystne, przynoszące w jakiś sposób szkodę.
Możemy sobie mnożyć te rozróżnienia w jakikolwiek sposób. Rzecz w tym, że po prostu emocje nie są obojętne. Czyli chodzi o to, że to wartościowanie nie jest po prostu na linii prawda-fałsz, trafność, nietrafność, tylko taki, że to jest, jest to odniesione w jakiejś mierze do danej osoby. Ta emocja jest odczuwana, to znaczy, że ktoś ma wartościowanie tego w stosunku do samego siebie. Oczywiście, że wartościowanie w przypadku żałoby nie będzie pozytywne. No, jeśli się przeżywa żałobę, to jest to po fakcie, który jest nieprzyjemny, ale też i negatywny. No, nikt nie chce, nie chce przeżywać żałoby, nie chce się na to narażać. To nie jest coś, co chcemy poniekąd na żądanie przeżywać. Osoba, która nawet zdarzają się oczywiście takie przypadki, że ktoś jest, proszę Państwa, no nie ma co udawać, bardzo wiele morderstw zdarza się wśród członków rodziny, ale nawet jeśli ktoś zamorduje członka swojej rodziny, to nie znaczy, że ta osoba pod, i odczuwa to jako coś przyjemnego, będzie potem jakąś żałobę przeżywała. Być może tak, jeśli ma jakiś skonfliktowany wewnętrzny stosunek do tego, co zrobiła. Natomiast jeśli zrobiła to z przyjemnością, no to nie będzie przeżywała tego i jednym słowem nie poszukujemy raczej przyjemności w żałobie, więc to jest coś, czego my chcemy w jakiejś mierze uniknąć, dopóki można. To jest coś, czego nie chcemy, więc no, jest nieprzyjemne, ale też i negatywne. Ale, ale nie chodzi o to, żeby zupełnie przestać odczuwać, żeby się na przykład yy, yy, pozbyć możliwości odczuwania negatywnych emocji. To byłoby równie absurdalne, jak pozbycie się możliwości odczuwania bólu. To jest moim zdaniem dobra mm, analogia, ponieważ ból można potocznie klasyfikować jako coś negatywnego, ale mm, ogromnym zaburzeniem jest przecież e, zaburz- zarówno to, kiedy się odczuwa e, nieustanny ból e, bez ustalonej przyczyny. To jest niesłychanie kłopotliwa i egzystencjalnie ciężka sytuacja. W dodatku leczniczo jest to trudne do rozpoznania, ponieważ bardzo często tego rodzaju bóle mają nieustaloną przyczynę organiczną. W związku z czym bardzo trudno funkcjonować we współczesnym społeczeństwie, gdzie jakąś diagnozę trzeba mieć postawioną i najlepiej, żeby była organiczna, ażeby uzyskiwać jakiegoś rodzaju pomoc społeczną, czy w ogóle pomoc społeczeństwa. I z drugiej strony pewnym zaburzeniem może być w ogóle brak odczuwania bólu i wówczas taka osoba naraża się na bardzo wiele niebezpieczeństw, ponieważ ból nas ostrzega przed bodźcami, które są dla nas niekorzystne. Osoby, które nie mają odczuwania bólu, bardzo często mają niesłychanie dużo urazów fizycznych, ponieważ nie są w stanie odpowiednio szybko zapobiegać pewnym faktom. I to moim zdaniem jest bardzo dobra analogia. Jeśli ktoś by w ogóle takich emocji nie odczuwał, przecież takie zaburzenia emocjonalności mogą występować, to wówczas ma pewnego rodzaju zaburzenie. Więc nie chodzi o to, żeby się tych negatywnych zupełnie pozbywać, ale nie chcemy też powiedzieć, że ból jest czymś pozytywnym, że chcemy mieć ból. Oczywiście pewien ból może być pewną ceną za zapłacenie w przyszłości za coś przyjemnego. Państwo pewnie kojarzą historię Phineasa Gage'a, o którym będę mówił za chwilę.
Ale no, nie chcemy samego bólu dla samego bólu zwykle. To jest zwykle tylko środek do celu. Chcemy się, na przykład jeśli ktoś jest biegaczem, to wie, że uczucie szczęścia po biegu, mimo że w czasie biegu mogło boleć, jest tak dojmujące i wielkie, że jest w stanie i bardzo chętnie się na to będzie ważył. To w ogóle jest ogólny błąd teorii hedonistycznych, jeszcze znanych ze starożytności, które zrównują szczęście z przyjemnością. Wiadomo, że my nie dążymy do samej przyjemności. My, do, my chcemy osiągać pewne rzeczy, które same w sobie osiąganie ich nie jest rzeczą zupełnie przyjemną. Więc hedonizm jest tak naprawdę, wydawałoby się zdroworozsądkowy, ale tak naprawdę wymagałby zupełnej zmiany tego, jak postępujemy. I to nie jest opisowo adekwatne to w stosunku do tego, jak ludzie żyją. Ludzie tak naprawdę, no nie jest przyjemne na przykład czytanie długich tekstów filozoficznych, które są bardzo trudne. To oczywiście jest pewien rodzaj przyjemności, kiedy się skończy. Kiedy czytałem Fenomenologię ducha, to z jednej strony sprawiało mi przyjemność, kiedy rozumiałem fragmenty tego niesłychanie skomplikowanego dzieła, ale z drugiej strony oczywiście no, ono jest strasznie ciężkie i człowiek się strasznie przy tym męczy. I oba te wymiary, zarówno pozytywne i negatywne, są w normalnym spektrum ludzkiego doświadczenia. A zatem nie sądzę, żebyśmy chcieli mówić, kiedy mówimy o walencji negatywnej czy pozytywnej emocji, o tym, że jakiejś, jakiejś kategorii emocji w ogóle należałoby się zupełnie pozbyć, tylko dlatego, że one wartościowane są negatywnie czy pozytywnie. Co innego, kiedy mamy emocje bardzo, bardzo szkodliwe ze względu na społeczne konsekwencje, na przykład jakiś rodzaj nienawiści, zwłaszcza mm, skierowane do jakiejś grupy osób, e, która może skutkować ludobójstwem, to oczywiście tego rodzaju emocji nie chcielibyśmy mieć w społeczeństwie z powodów oczywistych, bo nie chcemy mieć ludobójstwa. E, ono jest skrajnie niemoralne. No to tego rodzaju emocje oczywiście negatywne, to są skrajnie negatywne rzeczy, to należałoby coś takiego eliminować, no ale nie, nie w przypadku wszystkich emocji negatywnych. Pozbycie się ich jest tak samo szkodliwe i tak samo niebezpieczne, jak pozbycie się w ogóle bólu. Phineas Gage. Zacznijmy od, od prostej rzeczy, proszę Państwa. Był błąd w pytaniu, pytanie zostało poprawione, teraz można test przejść. To jest dla osób, które robią testy na mojej stronie. Tam był rzeczywiście na stronie kursu na Uniwersytecie Warszawskim. To pierwsze pytanie. Drugie pytanie. Czy skoro Gage nie potrafił doprowadzać do końca długofalowych działań, to w ogóle nie miał empatii, wrażliwości? Wiadomo, jak się z tym czuł, że tracił przyjaciół i kolejne prace, czy reagował lekceważeniem, czy może myślałby coś zmienić zachowania? A jeśli by chciał zmienić, to czy byłoby to w ogóle możliwe? E, proszę Państwa, tutaj mamy dwa obrazki, e, które widzicie. Pierwszy obrazek to jest Phineas Gage ze swoim pięknym prętem, do którego się podobno niesłychanie przywiązał.
To takie niesłychane osobliwość i wszędzie z nim jeździł. A druga rzecz to jest książka Malcolma Macmillana, An Odd, An Odd Kind of Fame, która bada historię przypadku Phineasa Gage'a w bardzo dużych, bardzo dużym szczegółowością. Ja to, co Państwu podaję na przykładzie, na wykładzie, to jest taka uproszczona historia i muszę się przyznać, że ona jest trochę taka zabawkowa i komiksowa. I ja ją przytaczam za Damasio i to jest taki popularny ogląd Phineasa Gage'a. On w pewnej mierze korzysta z tego, co mówił jego lekarz Harlow na temat zmiany w jego osobowości, natomiast są pewne fakty, które do tego niespecjalnie pasują. Między innymi on pracował jako bodajże woźnica dyliżansu na długich dystansach przez półtora roku. To nie jest coś, co zgadza się z opisem Harlowa. Wydaje się też, że jego symptomy w pewnym momencie przestały być aż takie, takie ostre. Te zmiany osobowości nie były aż takie ostre. On zmarł tak naprawdę na jakiś rodzaj drgawek, jakiś szok. Jednak to nie było takie zupełnie aseptyczne, to co się zdarzyło z nim i nie miało, miało jakieś konsekwencje neurobiologiczne dla niego, więc tak naprawdę to nie chodzi o to, że się pogrążył w całkowitym pijaństwie i stoczył. Nasza wiedza na temat jego osobowości jest niesłychanie ograniczona. Jak mówię, no jest głównie związana z tym, co napisał o nim jego lekarz. Nie wiem, jak bardzo długo go znał, jak bardzo chciał ubarwić rzeczywistość. Nie do końca się to zgadza ze wszystkimi faktami. Ja Państwu polecam poszukanie też publikacji Malcolma Macmillana na temat Phineasa Gage'a w czasopiśmie The Psychologist. To jest w wolnym dostępie brytyjskiego Towarzystwa Psychologicznego czasopismo. Tam jest taki popularny, ale już dosyć szczegółowy opis dotyczący historii Phineasa Gage'a. I oczywiście tę książkę. Tam troszeczkę więcej można się na ten temat dowiedzieć. Macmillan przede wszystkim oskarża Damasio o pewnego rodzaju przykrawanie historii Phineasa Gage'a do jego własnej teorii, do tego, jakie symptomy mieli pacjenci, których on badał, zwłaszcza tym Iowa Gambling Task. Więc wydaje się, że historia jest stosunkowo bardziej złożona. To jest zawsze taki problem, kiedy chcemy kogoś diagnozować na odległość, zwłaszcza tutaj mamy odległość również w czasie dosyć dużą. Nie jest to do końca jasne, jest to trudna sprawa. Rekonstrukcja w ogóle drogi tego pręta to też jest fascynująca historia. Mówiąc krótko, ja Państwu cały czas polecam tę książkę. Trochę się przyznam, na wykładzie nie potrzebuję tak dokładnych faktów. Wystarcza mi trochę taka zabawkowa wizja. Ta zabawkowa wizja nie jest zupełnie fałszywa, ponieważ rzeczywiście zaburzenia emocji powodują niemożliwość doprowadzania planów do końca i te rzeczy są testowane w laboratorium. To są wystandaryzowane testy, a zatem można je uznawać za dobre. Phineas Gage prawdopodobnie miał coś w tym tego rodzaju przez jakiś czas, ale jak bardzo, to nie jest do końca jasne. To nie jest taki pacjent jak H M, którego mogliśmy dokładnie zbadać i którego naprawdę Znamy profil neurobiologiczny bardzo dokładnie i psychologiczny. Mamy dokładną też mapę jego mózgu. To jest zdecydowanie bardziej trudny do badania przypadek. Teoria Jamesa Langego. Czy zgodnie z teorią Jamesa Langego każda emocja musi mieć objawy somatyczne? No, odpowiedź jest oczywista, tak. Tymczasem wydaje mi się, że niektóre emocje o małym średnim natężeniu nie muszą dawać żadnych objawów. No, James musi, musi powiedzieć wtedy, to nie są żadne emocje. Albo być może są po prostu tak słabe te percepcje, że nam się nie wydaje, żebyśmy je odczuwali, ale tak naprawdę je odczuwamy, ponieważ odczuwamy emocje. Tak musi odpowiedzieć zwolennik tej teorii. Drugie pytanie jest bardzo zbliżone. Czy uczucie dyskomfortu związane przykładowo z niezręczną sytuacją w rozmowie według Jamesa i Langego to symptom cielesny? Jeśli tak, to gdzie umiejscowione? Coś z ekologicznym ujęciem emocji? No, po angielsku jest taka metafora, że się ma motyle w brzuchu. Kiedy, kiedy się odczuwa jakąś tremę czy coś w tym rodzaju. Myślę, że dyskomfort i niezręczność często ludzie opisują po angielsku w ten sposób, więc myślę, że lokalizację ludzie mogą zeznawać, że jakąś odczuwają. Często jakieś cielesne objawy niezręczności też się pojawiają, typu rumienienie się, pocenie, więc mogą jakieś występować. Myślę, że to zwolennik ucieleśnienia emocji swobodnie może sobie jakoś z tym zarzutem poradzić, chociaż no, on pokazuje pewnego rodzaju radykalizm tego podejścia ucieleśnionego do emocji. Kolejne pytanie dotyczy znowu związku między emocjami a ciałem. Cytuję. Ale czy naprawdę nie ma jakichś innych badań, które by wskazywały na wywoływanie w osobie emocji manipulacją ciałem? Chyba powszechnie akceptowanym faktem jest, że na przykład uśmiechanie się do siebie poprawia nastrój, czy że po pewnym czasie czujemy się bardziej pewni siebie, że świadomie przyjmujemy sylwetkę z prostymi plecami i tak dalej. Proszę Państwa, to jest kwestia dosyć złożona. Setki tego rodzaju eksperymentów i badań korelacyjnych tego rodzaju. Można zobaczyć na przykład, proszę Państwa, korelacyjne badania pokazujące, że sędziowie, zdaje się brytyjscy, wydają surowsze wyniki tuż przed przerwą na lunch, kiedy są głodni, a łagodniejsze po przerwie, kiedy są zadowoleni, bo zjedli i tak dalej, i tak dalej. Tego jest mnóstwo. Pytaniem. O, książkę znalazłem. To jest ta książka, którą Państwu pokazywałem pod koniec wykładu, pod redakcją Ekmana i Richarda Davidsona. Tam jest w dziale dotyczącym odróżnienia emocji od nastroju i temperamentu. Lazarus stara się swoją teorię bronić i powiada, że to jest wszystko związane z relacją z otoczeniem. To jest pytanie, czy wszystko to, co opisuje Lazarus, to są wszystkie możliwe istotne relacje z otoczeniem. To jest zawsze kłopot. Czy dałoby się je tak łatwo sklasyfikować? Czy to jest pełen katalog? To jest zawsze, zawsze pytanie otwarte w takich przypadkach. Ja mam wrażenie, że, że tu jest jeszcze dużo roboty do wykonania w tej teorii.
Kolejne pytanie, czy konstatacja. Średnio przekonuje mnie koncepcja, że główną funkcją jest przetrwanie osobnika. No cóż, no tutaj ja postaram się odnieść to do koncepcji funkcji biologicznej, którą omawiam na wykładzie na temat funkcji w teleosemantyce z filozofii umysłu dwa. Otóż mają związek albo z przetrwaniem osobnika, albo z przetrwaniem pewnego typu osobniczego, czyli reprodukcją, czyli przetrwanie, dalsze trwanie danej osoby albo dalsze trwanie danego gatunku. No i oczywiście wszystko, co my mamy, mamy jakiekolwiek znaczenie adaptacyjne, ma jakąś, jest dostosowaniem do otoczenia, ma taką funkcję. Emocje nie byłyby niczym specjalnym i powiedzenie, że ich szczególną rolą jest coś takiego, no to, to właściwie jest bardzo mało. I w tym sensie jest to, e, e, można powiedzieć, taki dosyć, dosyć pusty slogan. Ja mam wrażenie, że musi za nim pójść coś więcej, trzeba powiedzieć, że to jakiś mechanizm obronny, mechanizm szybkiej reakcji, coś takiego trzeba powiedzieć dalej, żeby to miało jakikolwiek sens. Czyli sama adaptacyjna natura, no można rozmaitym rzeczom przypisywać, jeśli to są rzeczywiście naturalne zjawiska, które, które mają charakter adaptacyjny, to, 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 no to tak naprawdę na temat samych emocji nie dowiedzieliśmy się specjalnie z takiej koncepcji wiele. I wreszcie pytanie na temat teorii ekologicznej. Pierwsze. Wydaje mi się, że ujęcie ekologiczne wyjaśnia tylko negatywne emocje, bo na czym miałby przy, przy, polegać przygotowanie do przyjemnego stanu przez jakąś emocję? Pozytywna emocja to już przyjemny stan. No, proszę Państwa, weźmy biegacza. Ja jestem osobą leniwą i złą, więc nie biegam, ale gdybym biegał, to musiałbym zadawać sobie pewnego rodzaju ból i wysiłek musiałbym podejmować, żeby osiągnąć potem te typowe dla biegaczy ekstazy i, i, i radości, ale biegacz wie, że żeby podtrzymywać tę ekstazę i radość, musi ciągle sobie zadawać ten ból, musi ciągle wysiłek biegania podejmować. E, czyli tak naprawdę to e, podtrzymanie przyjemnego stanu e, w tym przypadku musi być dosyć aktywne i ta teoria antycypacyjna chciałby raczej powiedzieć, że masz robić dalej to, co robiłeś, to otrzymujesz nagrodę, czyli robisz dobrze, nie, nie zmieniaj swojego zachowania, podtrzymuj je, nawet jeśli ono nie jest całkiem bierne. Czyli tutaj nie chodzi o, o bierne odczuwanie tylko emocji, tylko przygotowanie do dalszego działania w daną stronę. To moim zdaniem takie ma być przyszłościowo zrozumiane. Tak bym przynajmniej tego bronił. Drugie pytanie. W jaki sposób teoria ekologiczna tłumaczy emocje ściśle powiązane z przeszłością, na przykład nostalgię? To jest bardzo dobre pytanie. W takich teoriach ekologicznych, w których bardzo dużą rolę przypisuje się przewidywaniu czy antycypacji, również tak samo postrzega się rolę pamięci. Pamięć jako narzędzie przewidywania przede wszystkim. Niektórzy tak na przykład chcą rozumieć rolę hipokampu, nie jako je po prostu do przechowywania rzeczy z przeszłości, no bo po co mieć zagraconą pamięć rzeczami, które są nam zupełnie nieprzydatne. Otóż trzeba pamiętać coś takiego, co nam pozwoli lepiej działać w przyszłości. Po to nam służy pamięć, żeby móc przewidzieć, co będzie w przyszłości. To jest bardzo wiele osób, badaczy pamięci, Z punktu widzenia biologicznego postrzegają hipokamp i w ogóle struktury związane z pamięcią jako struktury służące do przewidywania, dlatego też i podróże w czasie i rozmaitych podobnych rzeczy, mechanizmy tych upatruje się w podobnych strukturach mózgowych. I tak samo można by pomyśleć o emocjach, że one nadal pozwalają nam przewidywać. Jeśli ktoś odczuwa nostalgię, to znaczy, że przewiduje, że będzie w nieprzyjemnym stanie, w którym nie będzie mógł odczuwać tego, co odczuwał w przeszłości. I wie, że w jakiejś mierze to się już nie udaje. Jeśli być może ta nostalgia będzie zbyt silna, to nawet popadnie w depresję. I ta teoria ekologiczna mogłaby nawet mówić, że dlatego, że nie widzi dla siebie przyszłości, może nawet popaść w ciężką kliniczną depresję. To jest moim zdaniem dosyć silny argument za tym, żeby powiedzieć, że ta teoria ekologiczna coś mówi, że ludzie przestają widzieć dla siebie przyszłość, to znaczy mogą nawet targnąć się na swoje życie i dlatego depresja może być tak, tak naprawdę poważną chorobą. Jeśli tak, w takim uproszczeniu komiksowym trochę opisuję te emocje, no ale cóż, mam parę minut na, na odpowiedzi dla Państwa, no to musielibyśmy powiedzieć, że ta teoria jest w jakiejś mierze no, do obrony, a przynajmniej tak należałoby robić. Ale moim zdaniem to jest świetne pytanie i badacze, którzy chcą lansować takie podejście do emocji, powinni te kwestie potraktować bardzo poważnie. No i wreszcie ostatnie pytanie, czy zwolennicy teorii ekologicznej zakładają po prostu pośredni proces między sensepcją a percepcją, czy coś innego? Otóż, proszę Państwa, rozróżnienie sensepcji i percepcji pochodzi od profesora Klawitera, który wprowadził te terminy. I to jest promotor doktoratu Dawida Winera, z którego ja wziąłem tak naprawdę teorię ekologiczną emocji. I to jest rozróżnienie poznańskie, które bardzo mocno jest tam zakorzenione w tradycji ekologicznej, więc tutaj naprawdę mamy do czynienia z percepcją. O, o nim chodzi o percepcję, nie sensepcję. To jest wprost tam powiedziane, jeśli dobrze pamiętam, więc to nie jest żaden zewnętrzne pytanie wobec tej teorii. To jest wszystko, co chciałem Państwu powiedzieć. Dziękuję bardzo za pytania. Te Państwa odpowiedzi dla Państwa musiałem nagrywać jeszcze raz, bo jak mówi klasyk internetu, coś się zepsuło i nie było mnie słychać, bo urwało się nagranie. Mam nadzieję, że tym razem to nagranie się nie urwie. I z tą nadzieją zamykam je i szybko zabieram się do nagrywania kolejnego filmiku.